Hej, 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 z tej strony JarekGaming. Jak widzicie, zmieniłem skina. Tak, zmieniłem. Bo jestem fanem FNAFa, no i wiecie, chciałbym mieć skina. Z FNAFem to sobie biorę Springtrapa, jednego z moich ulubionych animatroników. Ale wiecie, ja wolę bardziej Withered Bonniego. Dobra, zaczynajmy. W co by tu zagra... Najchętniej bym zagrał gdzieś w Skywarsy. O, tutaj są! Dobra, bierzemy. Są moje. Ty. Doubles normal. Jako, że jestem jeszcze trochę noobem na Hypixelu. No i mamy 5, 4, 3, 2, 1. Beefs. Kamień. Oh no. I need, I need, I need. O, żelazny kilof. Skrzynka na buty. To znaczy skórzane buty. Wybaczcie. Czas wykopać diaksy. Nieźle, mamy diaksy. Przede wszystkim. Dobra. To teraz... A, deski, deski, deski. Wracamy się pod... O nie. Ale mogę wziąć kawałek drewna. Dobra. Myślę, że powinniśmy... Sorry, nie bierz tego do siebie. 9. Dobra. A w sumie stworzę sobie diaksowy mieczyk. Lepszy niż kamień.
Uhu. Skakujemy. O tak, o tak, o tak. Diaksy, diaksy. Zabieramy diaksy. BBQ. Co jest BBQ? House day. So house day. Ło. Wiedziałem. Dobra. Mam teraz diaksowy kilof. Ech, ale nie mam żadnych butów albo takie tam. Przydałaby się zbroja. Ech. No! No! Ha. 700. Myślę, że powinniśmy teraz zagrać w Bedwarsy. Bedwarsy najlepsze. Idziemy na Bedwarsy i takie tam. Jeden z najpopularniejszych trybów na Skywarsach. Doubles. 3 v 3 v 3. 3 v 3 v 3 v 3. 4 v 4 v 4 v 4. A może... O, a ja wezmę... Ja wezmę czwórki takie. Bedwarsy 4v 4v4. O nie. I do tego trafiliśmy na nuba. O! Więcej osób. 7. Jam. Ej, a ty masz... O nie. Ej, ale tam jest rekin. Uwielbiam mapy typu podwodne, takiego wodnego. Wiecie, ja bardzo... Ponieważ ja jestem... W ogóle uwielbiam wodę. Uwielbiam sobie pływać. No ale nie umiem, ale pływam sobie z makaronikiem.
Tak. 5 second rule. Give me. Give me ingot. Dobra. Dawaj mi jakąś zbrojkę. Dobra. Czas sobie pójść po... Wy odbudujecie to wełną? Ludzie, wy jesteście strasznymi nubami. Ja pokażę wam, jak to się robi. Bierzemy, zamiast brać wełnę, bierzemy endstone. Będzie trudniej. Zrobimy powłokę. Przede wszystkim. O nie. O nie, wystrzelałem się. A, wiecie, ja jest... Cholera. Bardziej przekładam niż wszystko na serwerze, niż chronienie naszego łóżeczka. Ha! Patrzcie, jak to obudowałem. Ej, a ty mi daj jakąś lepszą broń. Najlepiej Stone Sworda. Czekaj, możemy kupić Iron Sworda. Iron Sword najlepszy. Ruszamy, żeby zobaczyć. Weźmiemy... O nie! Ktoś tu jest. A, to nasi. Ale czemu wyglądają jak nuby? Czemu? Obudujemy to tak, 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 tak. No. Ma teraz całkowitą ochronę. 24 godziny na dobę. Iron. Iron najlepszy, jest jednym z najlepszych. Ech, no. No ale patrzcie.
Zobaczymy, czy da się niszczyć takie. Nie, nie da się. Potki. Nie stać mnie, ponieważ są za emeraldy. Dream Defender? Quick Boy. Dobra. Dobra, ile mamy tego? Całe 3 staki. Dobra. Let's go. Diament się zaraz pojawi. Muszę chronić nas od innych graczy. O nie! O nie! Jeszcze mnie zlagowało. Nie! No! No! Uuuu! O cholera, to nasi. Ale straciliśmy łóżko. Jak mamy teraz przeżyć? Czekaj. Czy da się to? Nie. Cholera. Jaka szkoda. A teraz jedziemy znaleźć. O nie. Idą tu. No, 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 no. Poszedłem w swoją stronę.
O, ech, czemu to mnie tak laguje? O. Bierzemy. Idziemy, idziemy! O nie, dwa, tylko... O cholera, ale tam jest diament. D, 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 D. O cholera, o cholera, tak, tak! Aż... Tak! Mam 4 diaksy. O nie! Czas zniszczyć pomost. Czemu to nie chce mi działać? Prawdopodobnie dlatego, że mam... O! Omal nie zginąłem w woidzie. O nie, ktoś idzie! Ktoś idzie! Nie, to tylko po emeralda. What are you doing? What are you doing? Was killed by Duxy Duckling. D, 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 D. D, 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 D. Co jest? Czemu mi nie chce to działać? Ech. Myślę, że powinienem jednak się rozłączyć. Dobrze, to na tyle. JarekGaming.